Ten różowy płyn to prawdziwe cudo. Sprzątanie w domu nigdy nie było tak przyjemne jak teraz. Weź szklany dzbanek. Następnie wlej do niego sto mililitrów alkoholu. Po czym wlej również sto mililitrów nadtlenku wodoru, który najczęściej występuje pod nazwą wody utlenionej. To właśnie nadtlenek wodoru działa jako środek dezynfekujący, podczas gdy alkohol pomaga odparować wilgoć, zapobiegając powstawaniu smug. Następnie dodaj jedną łyżkę płynu do mycia naczyń. Na koniec wlej trzy szklanki wody, aby rozcieńczyć roztwór. Następnie powstałą mieszankę przelej do butelki z dyfuzorem. Delikatnie wstrząśnij butelką, aby dokładnie wymieszać składniki. Ten różowy środek czyszczący jest najlepszy w przypadku uporczywego kamienia w łazienkach. Sprawdzi się do blatów, powierzchni łazienkowych, a nawet szkła. Płyn ten zapewnia skuteczne czyszczenie, a jednocześnie jest delikatny dla powierzchni. Wrzuć je do odpływu pod prysznicem, a efekt cię zaskoczy. Najpierw zdejmij korek w brodziku i wyjmij tę część odpływu. Każdy prysznic ma inny odpływ. Tutaj wystarczy go wykręcić. Oczyść go z włosów, jeśli jakieś są. Przemyj dokładnie odpływ w brodziku gąbką. Użyj do tego ciepłej wody i dużą ilość płynu do mycia naczyń. Zmyj dokładnie cały ten brud. Elementy odpływu namocz w wodzie z dodatkiem sody oczyszczonej i umyj. Następnie do czajnika wlej litr octu i podgrzej go. Przy okazji ocet odkamieni czajnik. Wróć do łazienki. Wrzuć dwie tabletki aspiryny do odpływu i zalej je octem. Usłyszysz bulgotanie i zobaczysz pianę. Teraz zagotuj w czajniku samą wodę i wlej w odpływ. Gorąca woda przepłucze rury, eliminując wszelkie zatory i nieprzyjemne zapachy. To wystarczy, by odpływ był znowu drożny. Zamontuj z powrotem odpływ z korkiem i ciesz się czystym prysznicem. W ten sposób problem zatkanych rur zniknie w kilka sekund. Czyści odpływ lepiej od kreta. Smród wydobywający się z odpływu zniknie. Ta mikstura pozostawia czystą, pachnącą umywalkę. Zdarza ci się, że w umywalce woda nie spływa? Albo spływa, ale wolno? Jeśli tak, obejrzyj koniecznie ten filmik do końca. Pokażę ci, jak wyczyścić i udrożnić umywalkę czy zlew. Do naczynia wlej porcję płynu do mycia naczyń, około pół szklanki. To doskonały odtłuszczacz. Rozpuszcza tłuszcze, które trafiają do odpływu po myciu nakremowanych rąk czy twarzy. Same mydła zawierają w sobie często tłuszcze. Płyn do naczyń rozpuści je, jeśli osiadły w odpływie. Dodaj ocet. Taką samą ilość, czyli około pół szklanki. Ocet dezynfekuje i razem z innymi składnikami mieszanki pomaga odetkać zatkane odpływy. Do płynu z octem dodaj łyżkę soli. Wszystko razem wymieszaj. Te kilka produktów to recepta na zatkany zlew i przyjemnie pachnie.
Ale to nie są jeszcze wszystkie składniki. Przelej mieszankę do mniejszego naczynia. Z umywalki wyjmij korek. Do odpływu wsyp dwie duże łyżki sody oczyszczonej. Na sodę wlej przygotowaną miksturę. Zawiera ocet, więc na pewno pojawi się buzująca piana. Pozostaw tak zlew na około dwadzieścia minut. Niech mieszanka w tym czasie działa. Potem zatkaj odpływ i napuść do umywalki sporo gorącej wody. Spuść wodę. Gorąca woda powinna zmyć wszystko, co mikstura rozpuściła. Zlew będzie czysty, a nieprzyjemny zapach zniknie. Włóż słomkę do odpływu w umywalce. Zdziwisz się, jak ta prosta sztuczka działa. Zwykła słomka okazuje się niezwykle przydatna. Do tego triku potrzebujesz plastikowej słomki. Na pewno jakąś masz w domu. Potrzebne też będą nożyczki. Za pomocą nożyczek zrobisz niezwykłą słomkę. Musisz ją naciąć w kilku miejscach. Zobacz, jak to robię. Nie przecinaj słomki na pół, natnij tylko z ukosa. Zrób takich nacięć więcej. Wystarczą dwa nacięcia blisko siebie. Jeśli wytniesz tę małą część między nimi, to utworzy się taki ostry ząbek. Wystarczy kilka takich ząbków wyciąć z jednej strony słomki i potem z drugiej. Każde wycięcie musi mieć taki ostry czubek. Zobacz jeszcze raz. Użyłam tym razem mniejszych nożyczek. Łatwiej nimi wyciąć te małe elementy. Wiele osób ma problemy z odpływem wody w umywalce czy pod prysznicem. Zatyka się przez wpadające tam włosy. Nie zawsze specjalistyczne płyny sobie z nimi radzą. Ale dzięki tej sztuczce nie będziesz musiał wzywać hydraulika do udrażniania odpływu. Wystarczy włożyć taką słomkę. Włóż ją jak najgłębiej. Jeżeli masz mniejsze otwory w umywalce, użyj cieńszej słomki. Wystarczy chwilę nią poruszać. Wszystkie włosy, które były w odpływie, zaplączą się w słomkę. Wystarczy je wyrzucić i gotowe. Odpływ będzie jak nowy. To jest lepsze niż stu hydraulików. Odpływ nigdy się nie zatyka ani nie śmierdzi. Pokażę Ci, jak stworzyć produkt, który niszczy nieprzyjemne bakterie wytwarzające nieprzyjemny zapach. Zapomnisz o zatkanym odpływie. Wystarczy poświęcić dwie minuty na przygotowanie tego roztworu. Zapobiega on również powstawaniu zatorów i redukuje kamień w odpływie. Weź pojemnik i dodaj pięć łyżek detergentu do mycia naczyń. Najlepiej sprawdzi się taki, który jest gęsty. Teraz weź cytrynę i wyciśnij z niej sok. Cytryna ma niesamowite właściwości czyszczące. Jest ona naturalnym środkiem, który rozkłada tłuszcz i zanieczyszczenia. Wlej do dzbanka z płynem kilka łyżek tak przygotowanego soku. Dodaj także jedną łyżkę soli. Sól sama w sobie jest doskonałym środkiem dezynfekującym. Wszystko dobrze wymieszaj. Zauważysz, że składniki stworzyły gęsty środek czyszczący. Teraz połączymy to z herbatą bazyliową. Zagotuj świeże liście bazylii w wodzie. Herbata pomaga wyeliminować ciężkie zapachy powstające w zatkanych rurach. Wlej mieszankę do odpływu na noc.
Pamiętaj, aby następnego dnia spłukać bardzo ciepłą wodą. Powtarzaj tą czynność kilka razy w miesiącu. Wtedy unikniesz nieprzyjemnych zapachów i zatkanych odpływów. Owinęłam rurę od zlewu folią aluminiową. Efekty było widać już po paru dniach. Ten trik pokazał mi hydraulik. Jestem pewna, że nigdy wcześniej nie słyszeliście o takim zastosowaniu sreberka. W rurach kuchennego zlewu osadza się sporo brudu i tłuszczu. Podczas zmywania resztki jedzenia przedostają się rur. To właśnie one są odpowiedzialne za brzydki zapach ze zlewu. Do zmywania używamy ciepłej wody, która rozpuszcza tłuszcz. W rurach odpływowych zaczyna stygnąć, blokując przepływ. Okazuje się, że wystarczy zwykła folia aluminiowa. Oderwij spory kawałek. Następnie ciasno owiń nią rurę folią, przykryj nią całą powierzchnię rury odpływowej. Ma ona właściwości termoizolacyjne. Dzięki temu woda spływająca przez nią będzie dłużej ciepła. Olej i tłusty osad spłynie do pionowej rury. Nie będzie osiadać się w kolanku i odpływie. Sama przetestowałam ten trik i z mojego kranu już nie wydobywa się brzydki zapach, nawet po wylaniu resztek z patelni. Jest zachwycona, że tak tani i prosty sposób naprawdę działa.
Nie używam już żrącego i chemicznego kreta. Ten naturalny zamiennik jest tani i bezpieczny. Udrażnia rury i usuwa brzydki zapach. Odpływ pod prysznicem nie odprowadza wody, jest to wina śluzu, włosów i resztek detergentów, które zalegają w rurach. Ten prosty przepis na kreta poradzi sobie z tym problemem w pięć minut. Wsyp do odpływu cztery łyżki sody oczyszczonej. Następnie zalej całość octem. Substancje wejdą w reakcję, tworząc pianę, która spłynie do rur. Soda ma właściwości czyszczące i dezynfekujące. Buzująca piana wypełni rury i przepchnie zalegające w niej włosy i brud. Ocet usuwa kamień z wody. Nieprzyjemne zapachy dzięki kwaśnemu pH doskonale radzi sobie z zabrudzeniami. Całość wystarczy spłukać wodą i gotowe. Odpływ będzie czysty i pachnący. Ten sam trik możesz zastosować w kuchennym zlewie. W jego rurach osiadają się tłuste resztki jedzenia, które psują się w jego wnętrzu. To one odpowiadają za brzydki zapach unoszący się ze zlewu. Soda i ocet świetnie udrożnią i oczyszczą wewnętrzne części. Zlew będzie drożny i pachnący. Stosowanie chemicznych środków nie będzie potrzebne.